I uwaga, jeżeli inne miasta pójdą drogą Warszawy, czyli zaadoptują u siebie te rozwiązania wprowadzone w stolicy, chodzi mi o właśnie normy i wykluczenia dla poszczególnych pojazdów, to do stref czystego transportu w Polsce nie wjedzie 61% samochodów z silnikami diesla zarejestrowanymi w Polsce.
Ale tu syf.
Witam Was, moi kochani, dzisiaj mam dla Was wielki, obfity, nabrzmiały odcinek o samochodach z silnikami diesla, więc nie przedłużając, dzięki Wam za to, że jesteście, dzięki Wam za subskrypcję. Przypominam o partnerze kanału, firmie PRODIG-TECH i lecimy z tematem. Ważą się losy silnika diesla w Europie. Wiem, że to jest taki trochę clickbaitowy tytuł, ale wcale nie na wyrost. Potężny problem ma niemiecki sąd w Duisburgu, który zwrócił się już parę miesięcy temu nawet do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, żeby ten zaopiniował pewną sprawę, w której jest w kropce. Tak naprawdę to chodzi nawet o dwie sprawy, obie wytoczone przez właścicieli Mercedesów, którzy domagają się odszkodowania za to, że kupili samochód, który de facto nie spełnia norm emisji spalin. To jest oczywiście kolejne pokłosie afery Dieselgate wywołanej, przypominam, przez Volkswagena i można to zbagatelizować, powiedzieć, że chodzi tylko o to, żeby jakiś dwóch kolesi, czy też kolesiów, nie wiem kto jak się tam identyfikuje, dostało pieniądze od Mercedesa, ale wcale, bo nie. Volker Wissing, czyli niemiecki minister transportu, pisał w tej sprawie już do pani Urszuli von der Leyen. To jest w ogóle wspaniałe, jakie mamy niezależne trybunały i tą praworządność w Europie, prawda? Jakaś sprawa toczy się przeciwko niemieckiemu producentowi i w tej sprawie ma się wypowiedzieć Europejski Trybunał Sprawiedliwości. I pan Volker Wissing tak nieśmiało zaznacza, że opinia tego trybunału może być wyrokiem śmierci dla co najmniej 8 200 000 samochodów z silnikami diesla zarejestrowanych tylko w Niemczech, a jak dołożymy do tego Francję i inne rynki Unii Europejskiej, to myślę, że spokojnie dobijemy do 30 tysięcy. O co chodzi? Jak powiedziałem, mamy aferę Dieselgate, w wyniku której zmieniono normy homologacyjne czy procedury homologacyjne. Wcześniej mieliśmy NEDC, ten taki tryb pomiarowy, a później wszedł WLTP. I okazało się, że według tego nowego cyklu WLTP samochody, które teoretycznie spełniały normy emisji spalin Euro 5 i Euro 6 oczywiście, w praktyce w ogóle ich nie spełniają. No i dwóch właścicieli Mercedesa, jeden właśnie z Euro 5, drugi z Euro 6, poczuli się dotknięci tym tematem, że zostali wprowadzeni w błąd, mówiąc wprost oszukani. Pozwali Mercedesa przed sądem w Duisburgu, a ten nie jest w stanie wydać żadnego sensownego wyroku.
Więc zwrócił się o zaopiniowanie do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. I tak sąd w Duisburgu pyta Europejski Trybunał Sprawiedliwości m.in., czy samochód osobowy z silnikiem o zapłonie samoczynnym, do którego zastosowanie znajduje norma emisji Euro 5, potem Euro 6 w drugim pytaniu, jest niezgodny z przepisami prawa Unii, jeżeli ze względu na rodzaj jego konstrukcji i sposób sterowania zainstalowanymi w nim funkcjami z góry wiadomo, że po rozgrzaniu silnika emituje on w miksie ponad 180 mg tlenków azotu na kilometr, nawet wtedy, kiedy w tym stanie poddawany jest przebiegowi badawczemu zgodnie z procedurą NEDC. No i jeżeli <laughs> Trybunał Europejski Sprawiedliwości odpowie, że nie, nie jest zgodny, to tak naprawdę otwiera furtkę do podważenia tych przynajmniej 8 200 000 homologacji dla silników Euro 5 i Euro 6 w samych tylko Niemczech, a w skali Unii Europejskiej to naprawdę są dziesiątki milionów pojazdów. Jak ostrzega ADAC, czyli niemiecki Automobil Club, cytuję: jeżeli ETS, czyli Europejski Trybunał Sprawiedliwości, dojdzie do wniosku, że homologacja starszych samochodów z silnikiem diesla jest nieprawidłowa i że należy przestrzegać dopuszczalnych wartości emisji zanieczyszczeń nie tylko w laboratorium, ale także na drodze. Niesamowite, nie? Właściciele pojazdów, których to dotyczy, będą mogli dochodzić odszkodowania od producenta samochodów. I uwaga, ekspert prawny ADAC Klaus Haj coś tam, przepraszam, nie będę kaleczył tego i tak już pokaleczonego języka, uważa, że biorąc pod uwagę ogromną liczbę takich pojazdów, możliwe byłoby skarżenie Federalnego Urzędu Transportu Samochodowego, czyli instytucji państwowej, która wydała dokumenty homologacyjne. A skoro rozmawiamy o silnikach diesla, to aktualnie mój jedyny diesel, mój ukochany osiołek, znajduje się w takim oto opłakanym stanie, ale jestem typowym Polakiem i nie, nie sprzedam, będę robił. I zobaczcie, mam na to dowód. Tak, to jest oczywiście partner tego odcinka AUTODOC, albo jeżeli jesteście Polakami i myślicie po polsku, to AUTODOC, zapamiętajcie sobie adres. I zobaczcie, co ja tutaj dostałem. Tak, te małe bączki, a mam ich tutaj 5, pójdą sobie tutaj i dzięki temu mój osiołek przestanie smrodzić. Pokażcie mi to teraz, fani nowoczesnych diesli. Ha, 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 5 stówek i remont wtryskiwaczy. Jeżeli chodzi o samą firmę Autodoc, to jest aktualnie największy w Europie dostawca części na rynek wtórny. Przepotężny asortyment do w zasadzie wszystkich możliwych pojazdów, jakie tylko sobie wyobrażacie, więc serdecznie polecam. Oczywiście na hasło MotoPrawda macie zniżkę. I uwaga, bo będę zachwalał nie swoje, konkurencyjny kanał na YouTubie Autodoc, czyli Autodoc. Tam znajdziecie bardzo fajne poradniki, tutoriale i nie tylko takie tam lelum polelum, jak sobie tam wymienić olej czy klocki, ale też bardzo dużo ciekawych rad dotyczących konkretnych samochodów, więc naprawdę polecam. Niekoniecznie musicie wchodzić na stronę Autodoc, możecie też sobie ściągnąć aplikację, jeżeli częściej potrzebujecie części zapasowych, a jeżeli nie, no to sami wiecie, link na dole w opisie, hasło MotoPrawda Autodoc, czyli autodoc.pl i tam znajdziecie zniżkę, a my wracamy do tematu odcinka, czyli samochodów z silnikami diesla w Polsce. Ale na szczęście praworządność w Unii Europejskiej stoi na wysokim poziomie, więc unijny komisarz do spraw rynku wewnętrznego Thierry Breton uspokaja, odpowiadając na pismo Wissinga, czyli niemieckiego ministra transportu do Urszuli von der Leyen, że Komisja Europejska nie ma zamiaru wprowadzać działań, które w jakikolwiek sposób byłyby niekorzystne dla obywateli, którzy kupili samochody w dobrej wierze. Więc takiego właśnie się stanowiska spodziewam, chociaż z drugiej strony, cóż to są te działania niekorzystne dla obywateli, którzy kupili samochód w dobrej wierze, bo jeżeli mamy powiedzmy teraz na rynku europejskim, niech to będzie te 30 milionów aut, które nie spełniają norm emisji spalin, to czyż nie w interesie właścicieli byłoby zezłomowanie tych pojazdów i dostarczenie przez producentów, którzy się nachapali przez tyle lat, nowych, które te normy spełniają? Nie byłoby czyściej i bezpieczniej przypadkiem? Oczywiście tak sobie konfabułuję, bo wiadomo, że tak się nie stanie, bo przecież byłby to wyrok śmierci dla wielu europejskich koncernów, a te muszą dzisiaj rywalizować z Chińczykami, a nie wydawać pieniądze na zadośćuczynienie oszukanym kierowcom. Niemniej jednak rzeczywiście i sąd w Duisburgu, i Europejski Trybunał Sprawiedliwości są w kropce i długo się zastanawiają i jeszcze pewnie długo będą się zastanawiać, co z tym fantem zrobić. Generalnie zakłada się, że ostateczna opinia w tej sprawie pojawi się gdzieś na jesień i wtedy w oparciu o nią sąd w Duisburgu wyda wyrok pewnie gdzieś w przyszłym roku. Jaki to będzie wyrok? Oczywiście coś mi mówi, że korzystny dla Mercedesa, niemniej jednak rzeczywiście jest duży problem i on dotyczy nie tylko Niemiec, ale całej Unii Europejskiej. A skoro mówimy dzisiaj o silnikach diesla, to znalazłem też inny ciekawy problem.
który dotyczy Polski. Otóż zapytałem Ministerstwo Cyfryzacji, które sprawuje nadzór nad CEPiK-iem, o normy emisji spalin przypisane do konkretnych samochodów z silnikami diesla i jaki jest ich udział w ogóle rynku w Polsce. I cóż takiego się okazało? Tak w ogóle to dowiedziałem się, że na koniec lipca bieżącego roku mieliśmy w Polsce dokładnie 8 128 527 samochodów osobowych z silnikami wysokoprężnymi. I mówię oczywiście o aktualizowanej części Centralnej Ewidencji Pojazdów, co oznacza, że udział diesla w ogóle polskiego rynku spadł poniżej 40% i aktualnie wynosi 39,3%. Statystyczny obraz samochodu z silnikiem diesla w Polsce, 16 lat i przebieg oczywiście do ustalenia, bo to jest po prostu wpisane w CEPiK, więc średnio w to wierzę, 253 500 km. Oczywiście absolutnym numerem jeden, jeżeli chodzi o marki, jest Volkswagen, 1,38 miliona samochodów z silnikami diesla w Polsce. Dalej mamy Audi i to jest blisko 800 tysięcy rejestracji, potem Ford 700 tysięcy rejestracji, dalej Opel blisko 673 tysiące rejestracji i BMW 525 tysięcy rejestracji. Jeżeli interesują Was poszczególne modele, tak, dokładnie król i książę polskiej wsi, Passat i Golf TDI w dokładnie takiej kolejności. Króluje Passat, czyli najwięcej zarejestrowanych w Polsce samochodów z silnikiem diesla to są Volkswageny Passaty, dokładnie 365,7 tysiąca sztuk, potem jest Golf 251,8 tysiąca sztuk, potem jest Audi A4 223 tysiące sztuk, potem Skoda Octavia 194,2 tysiące sztuk i pierwszą piątkę zamyka jeszcze Ford Focus 174,3 tysiąca sztuk. Ale do czego zmierzam? Przypominam, że 1 stycznia 2026 roku w Warszawie zaczyna obowiązywać drugi etap wprowadzania strefy czystego transportu. A to oznacza, że od 1 stycznia 2026 do strefy czystego transportu w Warszawie nie wjadą samochody z silnikami diesla, które nie spełniają przynajmniej normy emisji spalin Euro 5. I okej, powiecie, że to jest jakiś tam lokalny folklor, bo kogo hookers obchodzi Warszawa? Jasne, można tak powiedzieć. Natomiast przypominam, że w tej chwili na etapie konsultacji publicznych znajduje się nowa ustawa o elektromobilności i paliwach alternatywnych.
I ona będzie zobowiązywać miasta, gdzie jest przekroczona emisja NOx, do wprowadzenia takiej strefy czystego transportu u siebie i już wiadomo, o czym mówiłem wielokrotnie, bo wynika to wprost z KPO, że są 4 takie miasta w Polsce i to jest Warszawa, Kraków, Wrocław i Katowice. A jeżeli WHO obniży normy NOx dla miast, co zapowiada na rok 2030, to takich miast w Polsce może być już nawet 13. Więc na pewno będą w Polsce 4 strefy czystego transportu, być może w dalszej perspektywie dużo więcej, bo ja mówię o miastach, które muszą wprowadzić tą strefę, a przypominam, że inne po prostu mogą to zrobić na mocy decyzji samorządu. I uwaga, jeżeli inne miasta pójdą drogą Warszawy, czyli zaadoptują u siebie te rozwiązania wprowadzone w stolicy, chodzi mi o właśnie normy i wykluczenia dla poszczególnych pojazdów, to do stref czystego transportu w Polsce nie wjedzie 61% samochodów z silnikami diesla zarejestrowanymi w Polsce. To nie są dobre wiadomości, bo oznaczają, że dobra połowa aut z silnikami diesla w Polsce bardzo straci na wartości. Jeżeli interesuje Was, jak to wygląda aktualnie procentowo, proszę bardzo. Najwięcej mamy w Polsce aut z silnikami diesla spełniających Euro 4, to jest 31,4%. Później jest już Euro 5, hura, 23%, ale dalej mamy Euro 3 21%, Euro 6 15%, Euro 2 6% i Euro 1 1,6%. To, co tam zostaje, to jest oczywiście Euro 0. A jeżeli ktoś się zastanawia, co to znaczy to Euro 5, to mówię na wprost, jeżeli masz samochód starszy, czyli wyprodukowany wcześniej niż w roku 2009, to szykuj się do tego, że nie wjedziesz do STC, a jeżeli wprowadzą je gdzieś w okolicach Twojego miejsca zamieszkania, to Twoje auto będzie po prostu gówno warte. A jeśli już mówimy o silnikach diesla, to jeszcze parę ciekawostek z Cepiku aktualnie i tak jest już chyba od 5 albo 8 lat. Samochodem z największym przebiegiem w Polsce osobowym jest Mercedes 200D z 77 roku, więc pewnie 123, jak mnie pamięć nie myli. Przebieg aktualny 2 691 728 km. Ale pamiętajcie, że to jest przebieg bazujący na tym, co mamy na szafie, blacie, liczniku, jak kto woli, więc zakładam, że w Polsce jest jednak sporo pojazdów, które mają więcej przejechane.
A takimi prawdziwymi rekordzistami są Mercedesy Sprintery. Tutaj przypominam, że przebieg w Cepiku jest podawany dopiero od 2014 roku, więc warto się skupiać na tych samochodach, które są z rynku polskiego i są po prostu młodsze. I co się okazuje, mamy w Polsce Mercedesa Sprintera z rocznika 2018, którego aktualny przebieg to jest 1 609 343 km, a w zasadzie tyle to on miał na blacie, jak kończył się lipiec. I to oznacza średnioroczny przebieg na poziomie ponad 268 tysięcy kilometrów. 268 tysięcy kilometrów rocznie, tak jest, czyli mniej więcej 750 kilometrów dziennie, every day. Naprawdę piątek, świątek, niedziela, bez różnicy 750 kilometrów dziennie. I podsumowując, mówiąc o rekordowych przebiegach i dieslach, trzeba jednak powiedzieć, że nie ma jak Mercedes, bo na liście tych 10 aut z największymi przebiegami w Polsce mamy aż 6 Mercedesów, dwie Renówki i po jednym Oplu i Volkswagenie. Na dzisiaj tyle ode mnie, Motoprawda w internecie, trzymajcie się ciepło i zdrowo, pozdrawiam, Paweł Rygas.